Nazywam się Aleksandra Szurka, jestem z Kołobrzegu, gram w Kotwicy pięćdziesiąt od pięciu lat. Przyjechałam tutaj, żeby się rozwijać, poznać nowych ludzi.
Huh. Now look at them yo-yos. That's the way you do it. You play the guitar on the M T V. That ain't working. That's the way you do it.
Myślę, że udało mi się rozwinąć i poprawić to, co miałam założone.
Witam, jestem Marcin Sulikowski, pochodzę ze Starogardu Gdańskiego. Trenuję cztery lata w moim klubie S K S Starogard Gdański. Przyjechałem na ten obóz, żeby nauczyć się wielu rzeczy i bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że odwiedzę jeszcze raz to miejsce, bo dużo się tu nauczyłem.